Witam Was, kochani, już z Zambii, z Livingstone i z mojego hostelu Jolly Boys, w którym obecnie jestem. Dzisiaj zabiorę Was na safari, ale nie takie normalne safari, na które zabieram Was zawsze, ale na chodzące safari z nosorożcami. Park nazywa się Mosi-oa-Tunya National Park i będziemy mieli możliwość przejścia się dokładnie z nosorożcami, mieć je na wyciągnięcie kamery i wyobraźcie sobie, że będziemy chodzić, nie jeździć jeepem. Jestem sama ciekawa, jak to funkcjonuje. Taki walking safari zrobiłam już kiedyś, ale nie widzieliśmy wiele zwierząt i no, mieliśmy ochroniarzy obok nas, a to safari będzie zupełnie inne, ponieważ mamy gwarancję zobaczenia nosorożców. Podobno one tam żyją, są bezpieczne, no i my będziemy podobno bezpieczni. Największą taką, najfajniejszą rzeczą, jaką możemy tutaj zrobić, to jest oczywiście Victoria Falls, czyli wodospad Wiktorii, jeden z największy na świecie, większy niż Niagara, i właśnie z niego spływa najwięcej litrów wody. Więc naprawdę robi wrażenie. Ja już byłam tam wczoraj, będę pływała w takim jakby Devil Pool, on się nazywa Angel Pool, i będę widziała ten wodospad też od strony Zimbabwe, ponieważ ten wodospad jest na pograniczu dwóch państw, Zambia i Zimbabwe. W Livingstone jest naprawdę mnóstwo możliwości. Można na przykład skoczyć na bungee jumping. To nie jest totalnie moja rzecz. Ja nie lubię skoków. Nawet jak Bali byliśmy z Emmą i miałyśmy skakać do wodospadu, Emma skoczyła. No ja się troszkę bałam, nie czułam tego. Jakby musiała, to pewnie bym skoczyła, ale jak nie muszę, to wolę nie skakać. Poza tym różnego rodzaju safari, różnego rodzaju sierocińce dla zwierząt. Można naprawdę z bliska zobaczyć słonie. Teraz będziemy właśnie miały spacer z nosorożcami. To nie jest żaden sierociniec, to jest normalny national park, czyli park narodowy. One są zupełnie na wolności, więc jestem naprawdę super podjarana, super podekscytowana. W ogóle niesamowicie się cieszę, że tutaj właśnie dotarłam. Szkoda, że tak późno, bo to Livingstone i Victoria Falls już było bardzo długo na mojej liście. No ale dotarłam tutaj, jestem, aż nie chce mi się wyjeżdżać, wyobraźcie sobie. Poza tym Livingstone jest na pograniczu trzech państw, Zambia, Zimbabwe i mamy tylko pół godzinki do granicy z Botswaną, do której niedługo też pojadę lokalnym busem, więc naprawdę bardzo fajna baza wypadowa, fajne ceny, bo na przykład za hostel płacę 12 dolarów, jedzenie też naprawdę w super cenach, są supermarkety, jest w miarę bezpiecznie, więc naprawdę bardzo polecam do podróżowania Livingstone, Zambia.
Ale powiem Wam troszeczkę więcej o moim safari, ponieważ wyobraźcie sobie, że to safari będę miała totalnie za darmo. Nie dlatego, że mam dużego Instagrama, nie dlatego, że jestem podróżniczką, ale dlatego, że firma podróżnicza chce zrobić sobie materiał promocyjny dla swojej firmy i się spytała nas i kilku dziewczyn tutaj, czy chcemy w takim safari wziąć udział za darmo. Naszym zadaniem jest po prostu wolniej chodzić i fotografować zwierzęta, co robimy zawsze. Takie safari kosztuje 100 dolarów, więc zaoszczędzamy 100 dolarów i jeszcze będziemy miały super fotki, więc jestem szczęściarą. U mnie już jest ta godzina, gdzie muszę się zbierać, że już jeep czeka na nas, już grupa się zebrała, więc ja pędzę, a wy oglądajcie nagranie do końca, pokażę wam, jak blisko nosorożców uda się podejść. Ale pamiętajcie, tam nie tylko są nosorożce, tylko zupełnie te wszystkie zwierzęta, które są w parkach narodowych też są, będzie normalny game drive, więc zostańcie ze mną. A zobaczcie, tak wygląda ten hostel, w którym jestem. On się nazywa Jolly Boys i jest w Livingstone w Zambii. Hey guys! Tak idziemy na nasze safari. Zobaczcie, takim jeepem, safari jeepem. Czyli jesteśmy już na Parku Narodowym. Niestety w tym fajnym samochodzie nie starczyło dla nas miejsca, więc jesteśmy z kamerzystami tutaj w drugim samochodzie, w takim normalnym. No ale i tak tylko dojeżdżamy do miejsca, gdzie będzie safari chodzące, więc dojeżdżamy tam, a tam i tak wszyscy chodzimy na nogach. A tu jest Ampida, który opowie nam o Parku Narodowym, o roślinności i o zwierzętach. Hello, how are you?
Hello, I'm good. How are you? Sure.
Just Rhino monitoring team, okay? All right, so we are here to do a short walk to go and see the white rhinos. But the way we're going to walk, we are going to make a single file line, one line, okay? Yeah, which is the easiest way to approach the game, so that the animals can only see us like one entity, not like a larger group. Okay, so when we reach where the animals, we can put you on extended line so that you can take nice photos. You say back off, keep left, keep right. We have to do so for our safety, because the animals we are going to see, they are still out.
Okay, so that when we are done, we come back in peace, not in pieces, okay? All right. Then at the end, it's going to be another ranger protecting you from behind, okay?
Już pomału dochodzimy do nosorożców. Myślę, że za 5 minut już będziemy tam, więc moje serce już bije bardzo szybko. No myślę, że to już zaraz tutaj, bo już widzę inną grupę ludzi. Wow. To jest naprawdę czwarty czy piąty raz w życiu, że widzę w ogóle nosorożce. To są nosorożce białe. Zobaczcie, jak one są bliziutko. Zobaczcie, jakie to jest aż niemożliwe. Zobaczcie, jedzą sobie w spokoju. Zobaczcie. O rany, no po prostu aż nie wierzę, że takie rzeczy się dzieją naprawdę. Zobaczcie, tutaj one są w całej okazałości. My musimy już pomalutku iść, bo nasz czas się skończył. Przyszła kolejna grupa, ale zobaczcie, są zajęte jedzeniem, więc pewnie nawet nie zauważą, że nas tutaj nie ma. Ja mam nadzieję, że już niedługo znowu spotkamy nosorożce, a tym razem się żegnamy. No już nasz czas się skończył, słuchajcie, to było niesamowite doznanie. Ja nie wiem, no tak jak czasem jestem gdzieś i mówię wielkie wow i nie wierzę, gdzie jestem i co właśnie przeżywam, to właśnie jest jeden z takich momentów. Zobaczcie, wczoraj wodospad Wiktorii, dzisiaj nosorożce z bliska. Ja nie wiem, no to po prostu to życie, którym ja żyję, to nawet w życiu nie mogłam sobie wymarzyć, że takie życie można mieć. No słuchajcie, no tak najmniej spotykane zwierzęta na świecie, w Afryce. Widzimy z takiej tak blisko, że po prostu brak mi słów, słuchajcie. No nie wierzę. A słuchajcie, jeszcze jaki fajny trik zrobiłam, no bo byliśmy tutaj w grupie, no i powiedzieli, że za blisko oczywiście nie możemy podchodzić, a ja stanęłam koło takiego rangersa, który był pierwszy, a ja druga. No i jemu dałam aparat, żeby robił mi zdjęcie. Oczywiście dam mu napiwek za to, no i pewnie też on na to liczy. No i to on zarządza, jak blisko możemy podchodzić tych nosorożców, więc ja mu zawsze mówiłam, tylko powiedz mi, że już bliżej nie mogę podejść, to wtedy mów, nie? A nieraz mi powiedział, słuchajcie, najbliżej podchodziłam ze wszystkich. Pamiętajcie, zawsze trzymajcie się blisko z rangersami. Zobaczcie, a tutaj jest Iwas właśnie, który robił mi zdjęcia. Hello, Iwas. To jest właśnie Rangers, który jest odpowiedzialny za te wszystkie przepiękne zdjęcia i nagrania, które ja mam. A my wracamy pomału nie do hotelu, tylko na nasz game drive i jedziemy gdzieś na wspaniałą kolacyjkę przy zachodzie słońca nad rzeką Zambezi.
Wyobraźcie sobie, że nasz wspaniały dzień, popołudnie zakończymy piknikiem tutaj w Parku Narodowym przy rzece Zambezi. Wyobraźcie sobie, że tam już jest Zimbabwe, a tu jest przepiękny zachód słońca, a tu nasz piknik. A na koniec dnia taką imprezkę w Parku Narodowym mamy. Zobaczcie, przy zachodzie słońca. To była znowu niesamowita przygoda. Jutro kontynuujemy niesamowity czas w Afryce i jutro będę pływała w Angel's Pool. To jest coś takiego jak Devil's Pool. Nie wiem, czy słyszeliście o tym. To jest jakby pływać na samej górze wodospadu. No jest troszkę niebezpiecznie, ale marzyłam zawsze o tym, więc niestety Devil's Pool jest zamknięty z tego względu, że jest pora deszczowa i bardzo wysoki poziom wody w wodospadzie i nie można w nim pływać, ale można w Angel's Pool, więc tak, jutro to zrobię. Spełnię kolejne moje marzenie, widzicie, spełniam marzenie za marzeniem. Pamiętam jeszcze, jak przedwczoraj płakałam, że wyjeżdżam z Zanzibaru i że życie się kończy i że już nie chcę podróżować, tylko kontynuować moje życie w raju. Zobaczcie, jak wszystko szybko się zmienia. Jestem taka szczęśliwa, że jestem znowu w podróży, że mogę odkrywać, spełniać swoje marzenia, poznawać podróżników i niesamowitych ludzi. No nie wiem, jestem taka wdzięczna za takie życie. No ale pamiętajcie, że możemy mieć takie życie, jakie się chce. Jeżeli chcemy mieć fajne życie, możemy takiego wyboru dokonać, ponieważ to jest tylko i wyłącznie nasz wybór, jak żyjemy i jakie mamy priorytety. A imprezka przeniosła się na maskę samochodu, zobaczcie. Cheers!
Cheers!
No tu jeszcze nie imprezowałam, słuchajcie.
Okay.